Dzień dobry, serdecznie witamy. Ponownie jesteśmy u pana Jurka. I pierwsza rzecz taka. Specjalnie na waszą prośbę otworzył on kanał na YouTubie, gdzie szczegółowo odpowiada na wszystkie pytania, które do niego zadajecie, a naprawdę tych pytań jest bardzo dużo. Kanał nazywa się
Zrób to sam. To jeszcze Sławek poda wam dokładnie, jak się nazywa.
Zrób to sam, ale wam pokażę oczywiście teraz. Widzieliście zwiastun tego kanału i będziecie widzieli w opisie filmu i w komentarzu link do niego. Warto skorzystać. Nazwa Zrób to sam to się wzięła od Adama Słodowego. Jeżeli ktoś się wychował na Teleranku w latach 50. ubiegłego, wiem, żartowałem, 60., ale nie wiem, Adam Słodowy chyba w 60., 70 którymś zaczął, nie?
60. Już nie postarzaj nas tak. 70., 60.
I on zaczął od czwartku. Taki program Czwartek z Bratkiem. I tam były początki Adama Słodowego, ja pamiętam.
Ale tam Huckleberry był.
Huckleberry był i ten był, o zwierzętach opowiadał. Słomiński. Taki ciekawy program to był. A to był czwartek.
A i co tam jeszcze jest, że na tym moim kanale, jak w górę popatrzycie, to jest adres e-mail. Także jak chcecie jakieś ten bardziej szczegółowe dane, to proszę pisać na e-maila, ja odpowiem.
No koniecznie. Co się zmieniło? Zmieniło się z klimatyzatorem po ostatnim filmie. Co zrobiłeś?
No przez to, że nie mogłem znaleźć rozwiązania na długość tego kabla i żeby zsynchronizować tą temperaturę i żeby w miarę stabilnie to pracowało, wyjąłem płytę główną z tego urządzenia i przeniosłem do kotłowni w pobliże wszystkich urządzeń i tam jest długość do czujnika temperatury w granicach 50 cm, a nie 30 metrów. A i wszystko wróciło do normy, wszystko chodzi. Tu został tylko wentylator, ale musiałem, wykorzystałem te kable, co już były <clears throat> do zasilania jego.
Bo teraz ta jednostka wewnętrzna potrzebuje zasilania do wentylatora i potrzebuje zasilania do...
Do regulacji kap.
I tyle, te dwie rzeczy.
I tyle.
To
Wyświetlacza nie ma, nie pokazuje temperatury, no to można zrobić indywidualnie gdzieś,
termometr zwykły, nie?
zrobić wyświetlacz czujnika temperatury i pokazuje wtedy temperaturę.
Tak, to nie jest jakby problem.
Jak steruję tym? Bardzo prosto, przez komórkę. Na module Wi-Fi, gdzie kiedyś tam, w tej chwili już tam parę filmów poszło, pokażę Wam, jak zrobić sterowanie klimatyzacją. Na zasadzie pilota, że nie pilot wysyła, tylko moduł Wi-Fi z Domoticza jest wysyłany kod, ale to wszystko Wam wytłumaczę na którymś z filmów.
Czyli też telewizor możesz włączyć w ten sposób.
Też, bo to kwestia zaprogramowania, znalezienia komend, jakie wysyła pilot do telewizora.
Wszystko.
Można to odczytać, bo są dwa rodzaje. Wysyła i pobiera. I wziąć, podłączyć do modułu, no, do Webosa to, co odbiera i nacisnąć pilot i zobaczycie wtedy komendę w Tasmocie będzie pokazana Co on wysłał. I to odpowiednio zaprogramowawszy, można potem samemu już wysłać, żeby sterować to. Trochę to jest zawiłe, nie chce mi się tak
No po to jest ten twój kanał, że jak masz w nocy taki moment, kiedy ci się chce, to wtedy nagrywasz.
tego. No najczęściej trzecia, czwarta w nocy.
Tak, i na twoim kanale właśnie te takie szczegóły dla ludzi zainteresowanych szczegółami, one są dostępne. Takie pytanie, w jaki sposób temperaturę w tym pomieszczeniu określasz?
Tu jest tak prowizorycznie powieszony.
Mhm.
To jest moduł WEMOS.
I on jest bezprzewodowy, tak?
Tak. Tu jest tylko zasilanie.
Zasilanie jego.
Tu jest czujnik DHT11. Mierzy temperaturę i wilgotność. Podpięty jest do... Po to są te taśmy, bo te przewody lubią wypadać.
Mhm. Zwłaszcza jak się ma psa.
Jest zasilanie, do pies tu nie dostaje. Jest zasilanie, jest masa i D5 bodajże. To tam teraz to o WEMOSach rozmawialiśmy, pokazywałem wam tu w tym filmie.
Mhm. A powiedz mi, po co ci wilgotność, pomiar wilgotności? On ma jakieś znaczenie, coś z nim robisz?
Ma. Bo jeżeli jest duża wilgotność, wtedy włączam osuszanie
Na klimie?
na klimę. I wtedy idzie w klimę, idzie chłodzenie, szczególnie to jest dobre w lecie.
Ale jak on...
Wysyłam mu zimny czynnik, czyli wodę w granicach 5 stopni. I w takim podejściu. Tu wam pokażę.
Czekaj, podejdę do drugiej strony.
Mam taki pojemnik na skropliny.
Mhm.
O, to on w lecie był pełniusieńki. Tyle wilgoci z wody, z powietrza wyłapała.
Nie chciałeś przewiercić się na zewnątrz i...
Nie, bo to jest wszystko próba.
Aha.
Ja jeszcze do końca nie jestem przekonany, jeżeli to ciepło, ciepło.
Ciepło dmucha. Tutaj czuć się. I cichutko.
Jeżeli będę przekonany do tego wszystkiego, że w końcu skonfiguruję to tak jak ma być, to wtedy czego nie? Dziura i jaki problem?
Zamiast tego klimatyzatora na górze możesz też użyć kaloryfera takiego z wentylatorem, prawda? Który...
Klimakonwektor.
Tak, taki jakiś.
Ja wiem, to mam za darmo.
No tak, to jest jakby pozostałość
<laughs> W cenie pompy.
pompy.
W cenie pompy kupiłem dwa w jednym, także jedno wykorzystuję, a drugie leżało, bo leżałoby na strychu do tej pory.
Mhm.
Przyznam wam jedno. Podłoga podłogą jako bufor ciepła idealna, ale do szybkiego nagrzania tego dużego pomieszczenia to jest lepsze. Ja mam nieduże tu kaloryfery, nie nagrzeję tak tego pomieszczenia jak tym.
Mhm.
Podłoga musi chodzić 2-3 dni, żeby nagrzać. W takim okresie przed chłodami, gdzie dziś jest gorąco, jutro zimno, to się nie opłaca podłogi uruchamiać.
No i też,
A to przychodzi mi choćby Sławek do mnie, ja to włączam, za chwilkę jest ciepło.
no bo obydwaj jesteśmy w krótkich rękawkach i nam jest ciepło.
Zapraszam na moją stronę, tam jest pokazane centrum sterowania tym wszystkim. Oglądnijcie to sobie.
Przeanalizujcie i pytajcie. Jeszcze raz powtarzam, tam jest numer, jest i adres e-mail. Jak chcesz pisać, jak nie, to w komentarzach chętnie odpowiem na wszystkie pytania.
No, to jest niesamowite, prawda, że chce się ktoś z wami dzielić wiedzą, no bo jednak większość youtuberów,
No myślę, że łapki w górę będą i te subskrypcje, <laughs> tak?
no zwłaszcza tak, zwłaszcza subskrypcje, bo to nic tak nie pomaga twórcy, jak docenienie przez innych. Mówię to bardziej, że ty długo musiałeś sam dochodzić do pewnych rzeczy, szukać rozwiązań.
Nie, to cieszy i zachęca do pracy. No, do niektórych dalej dochodzę.
Tak, ale to, co udało ci się dojść, teraz chcesz przekazać to innym, prawda? Tak jest widać.
Mało tego, jakby któryś z Was więcej wiedział niż ja, poproszę o współpracę w sensie tym, że podpowiedź, pokaż, jak zrobić. Czasem ja coś też mogę źle robić, ale to nie świadczy o tym, że chcę źle robić. Ja chcę dobrze, a czasem nie umiem. Też się uczę.
Ostatnio kupiłeś coś ciekawego w Chinach.
Ale to jak możesz przerwać, bo muszę iść przynieść.
Nie pokażesz. Mhm.
<laughs> To są moje skarby. Souvenir of China, tak się mówi? Bo angielski znaczy ja nie znam. To są przekaźniki.
Paweł, trzymaj. Tutaj jest Paweł, widzicie? I żeby było ciekawie, Paweł też tu się przyczynił do pewnych...
Chodź, Paweł, siądź tu sobie, czy jak tam chcesz. To są przekaźniki. Jest ich 4 na płytce.
Zrobimy inaczej. Dobra, ja będę filmował, a ty coś siądź tam jak chcesz.
To są 4 na płytce przekaźniki. Sterowane są plus, minus i 4 z Wemosa w D5, D6, D4, D3, zależy jak podłączycie. Ja tego nie lubię używać. Dlaczego? Te przekaźniki lubią paść. I wtedy całą płytkę muszę zmienić, bo mam 4 pompy i chcę, żeby każdy chodził. Mogę to oczywiście odlutować i zmienić i tego, ale to jest zabawa. Następną rzeczą, którą dostałem, są lepiej pakowane niż prezerwatywy. To jest czujnik DHT-22. Czujnik wilgotności, czujnik temperatury. Jest lepszy od tego niebieskiego, bo jest bardziej precyzyjny. No i 3 kable do podłączenia, do zasilania i do Wemosa. Co jeszcze dostałem?
Dostałem, czyli kupiłem
No przesyłkę dostałem.
gratis. Na AliExpress, prawda? Kupujesz, czy jeszcze inny masz?
Tak.
AliExpress.
To są podstawki pod... Mam tu Wemosa. Nie widzę. Szyna DIN, a tu przykręcam Wemosy. Wreszcie zrobię porządek z moją instalacją w kotłowni.
Tak, o, tu jest Wemos, ale jest zapakowany, go nie otworzę.
Nie otwieraj, tak.
To jest fajna rzecz. Jest urządzenie, które wysyła impulsy i można silnik odłączyć od klimatyzacji, a zasymulować mu, że jest podłączony. Po prostu wysyła prostokątne impulsy do urządzenia, do tego głównego, na płytce głównej, gdzie jest procesor, który to wszystko zlicza. No to już podobne. To jest świetna sprawa. Ci, co się elektryką zajmują, już wiedzą na pewno. Tak to wygląda. Do tej pory, żeby dwa kable połączyć, musiałem odizolować, skręcić, zaizolować. Oj, to takie wszystko było sztuka. A w tej chwili otwieram to tu, otwieram z drugiej strony, wsadzam kabel i cyk. Zaizolowane, połączone.
Paweł, ty doceniasz te, czy wolisz inne używać?
Są różnej jakości, są.
Bo wiem, że ty masz swoje ulubione inne, tak?
Są podwójne, potrójne,
Czy...
No ja Wago zazwyczaj te najbardziej popularne używam.
są.
Mhm. Czyli nie te, tylko te Wago.
Te najbardziej popularne.
Mhm.
O, tu mi się uda otworzyć. Chyba. No właśnie, to są te.
Pamiętajcie, u pana Jurka na jego kanale możecie dostać linki do tych urządzeń. On wam opowie i pokaże, jak działa.
To wam polecam. To jest to samo, co to, tylko pojedyncze.
Mhm. A powiedz mi, jaka jest cena mniej więcej takich elementów? Ile to kosztuje? Tak z pamięci.
3-4 zł.
I przesyłka jest gratis.
Przesyłka jest gratis. Coś tu miałem wam powiedzieć odnośnie tego. Coś 28 zł, 38 zł na Allegro, ale to wam może powiem na swoim kanale, bo nie pamiętam w tej chwili.
Ja myślę, że w nocy będziesz miał lepszą pamięć niż teraz, ci tak męczę.
<laughs>
Ale patrz, swoją drogą, tak popatrz, jak byłeś młody, nie tak dawno zresztą, to coś takiego było niewyobrażalnego, prawda, że możesz za nieduże pieniądze tak naprawdę mieć dostęp do takiej fajnej elektroniki i bawić się, majsterkować w ten sposób.
No to jest to, że jest dużo, dużo taniej, może szybciej, mniej, bo no chwilę schodzi z tą przesyłką, ale jest.
No w ciągu tygodnia się udaje mniej więcej do
Co jeszcze dostałem? Takie coś. Są to kable, które służą na przykład do łączenia tego z Wemosem. O. Wziąłem sobie więcej, bo zawsze mało tego. Zawsze to wytarmoszy, to się tak rozrywa, że można sobie podzielić, podłączyć.
I to jest wersja damska i żeńska.
Różne są, męsko-damska, męskie, żeńskie, także że w zależności do czego się... No i ja najbardziej korzystam z tych.
Czyli żeńskich.
Dwie kobiety.
Żeńskie, żeńskie.
Jeszcze skarby moje.
Czyli lutownicy nie używasz prawie w ogóle teraz.
Nie, no używam, ale nie tak może jak to przyszło. Tu są wemosy. To jest również fajna rzecz. To są przekaźni SSR. Czyli elektroniczne przekaźniki. Ich nie słychać w ogóle, jak pracują. Mniej ich lubię, bo nie wiem, czy przekaźnik chodzi. Te przekaźniki, jak kliknę, to słychać klik, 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 a tego nie wiem, czy chodzi, czy nie chodzi.
Czyli przydałoby się, żeby jakąś diodę miały, nie? Zasilaj, że pokazują.
A mają, pokazują, tylko że jak są za szafą, tam gdzie jest sterowanie do podłogi i jest wszystko schowane, to ja tego nie słyszę, a te słyszę.
Aha.
Co to jest? To jest czujnik do pomiaru natężenia przepływu prądu. To zakładamy na przewód i to nam pokazuje.
Prądu stałego również, czy tylko AC?
Nie jestem pewien, podam wam namiary, jak to wygląda, wszystkie dane sobie możecie ściągnąć. No i co tu jeszcze jest? To jest fajna rzecz. Jest czujnik światła, dioda, fotodioda jak gdyby. Ja to użyłem w początkowym momencie też przez Wemos podłączony. Przykleiłem to do licznika z prądu. Każdy licznik ma diodę, która pulsuje w częstotliwości. Tam na liczniku zawsze jest podana, ile razy na kilowat energii się zaświeci. Ja mam licznik na przykład 1000 impulsów, 1 kilowat. I to mi urządzenie zliczało impulsy. Jak było 1000, wiedziałem, że przekroczyłem 1 kilowat zużyłem. Zaniechałem tego, bo to były bandaże na liczniku i elektrycy się trochę dziwili, co ja to tam kradnę prąd.
Ale nie mogli tego zablokować, ponieważ to jest, ta dioda jest jawna i ona jest dostępna dla każdego.
Nie, no bo to nie było z niczym nie było związane. A tu wam pokażę od razu, jak jestem trochę zepsuty układ. To jest tak zwany moduł Wemos Mini. Mini. Ten jest, no nie mam jak go otworzyć, bo nie mam tu noża. No i co? No i podstawa do czujników temperatury. 4,7 kOhma.
Aż tyle? Czy po prostu taka była za złotówkę tyle sztuk?
Tak. A to tak grosze kosztuje. Już wziąłem paczkę ich dzięki temu.
4,7 kOhma. I co to robi z czujnikiem temperatury?
Przy czujniku temperatury DS1820 idą trzy kable. Jeden jest masa, drugi jest, a kurczę, kolor mam dziwny, ale może wam tak pokażę. Jeden jest masa, drugi jest zasilający, a trzeci jest podłączony sygnałowy kabel.
I pomiędzy plusem, dodatnim kablem, a tym sygnałowym wkłada się rezystor, po to, żeby to w sumie pracowało. I dopiero zaczną chodzić te czujniki temperatury. Fajne czujniki, one tylko służą do pomiaru temperatury. Dość dużo ich wykorzystuję. Można je grupować razem. Ja mam nawet 7 takich przełączników razem splecione, w skrócie wam powiem kolorami. Wsadzony jeden opornik, podłączony i Tasmota czy Wemos sobie z tym radzi. I mam 7 wykresów. To w moim kanale wam powiem.
Dokładnie.
Bo zrobię screena i tak dalej i będziecie wiedzieć.
Tu mamy w ogóle zwolennika Tasmota i zwolennika
To nie Tasmota, ja jestem Domoticz, a on jest Home Assistant.
Domoticz. No i Paweł mówi, że Home Assistant jest lepszy, ponieważ można więcej urządzeń podłączyć i łatwiej, nie?
Więcej
Więcej systemów jest domyślnie stworzonych przez ludzi już działających od ręki.
Mhm.
moje wrażenia, że skułem się jak jeż, raz, drugi, <laughs> trzeci, zostałem przy Domoticzu.
Mhm.
Szkoda, że Pawła wcześniej nie znałem. Notabene to jest ten gość, co SDM-a chyba licznik energii rozgryzł i wsadził w internet, jak to korzystać z tego wszystkiego. Także na nim się sugerowałem, nie wiedząc, że on tu koło mnie mieszka. <laughs> No i dzisiaj poznaliśmy się. Ale jakoś sobie dajemy radę.
Bez siebie. <laughs> To, czyli masz taką, to jest niedawna dostawa, tak? Dostałeś te rzeczy niedawno i one są aktualnie na...
I zamiast na basen jechać, zamiast iść na ryby jechać, to siedzę i kurde ślęczę w tym dziadostwie. Już mi się nie chce. Tak niektórzy mówią, żeby 3 lata temu pompa ciepła kosztowała tyle, co dzisiaj, prawdopodobnie bym kupił pompę ciepła. Chociaż wiecie co? Wczoraj w dzienniku słuchałem, że gdzieś tam jakaś rodzina się spaliła. No bardzo mi ich szkoda i współczuję, ale jak usłyszałem, że do takiego wiecie, nieprzystosowanego domu gościa namawiają na pompę ciepła, to mi go trochę żal było. Przecież ta cała temperatura to wszystko spierdzieli z tego domu przez te szpary. Pierwsza zrobić remont, ocieplenie, a dopiero potem się świadomie wziąć za pompę ciepła. Pompa ciepła to nie jest alternatywa na to, że nie będziemy nic płacić.
A powiedz mi, czym się różni pompa ciepła od twojego rozwiązania, czyli klimatyzatora?
Za darmo nie ma nic. Teoretycznie niczym.
Bo ta sama zewnętrzna jednostka.
Jedna i druga tak samo pracuje, pompa ciepła jest bardziej rozbudowana do tego stopnia, że potrafi, nie wiem czy wiecie co to jest delta temperatury, potrafi tak pracować, że jeżeli delta jest zachowana w jakimś przedziale, ona steruje mocą pompy i ta pompa sobie oscyluje w jakiś tym, ale to wszystko możemy sami zrobić. Ja też mogę mu deltę podać i tak sterować, wysterować pompą, żeby ona tak chodziła jak ja chcę. Przykładowo ja tu zwiększę moc obrotów klimatyzacji, ona podbije zużycie energii, czyli moc pompy skoczy do góry po to, żeby dostarczyć mi tą energię, którą ja chcę.
Mhm. Jaki COP aktualnie masz przy tej, czy tam COP przy aktualnej temperaturze 14 grudnia?
COP?
Tak, dzisiaj.
Dzisiaj?
Myślisz, że...
Ale macie tam, jest na poprzednim filmie, jest 20 minut i bez przerwy widać, jakie COP jest, jaki przepływ jest, jaka delta jest. Musicie tylko zerknąć na tą moją stronę kochaną.
A na razie jest dużo filmów, więc łatwo będzie znaleźć. A
A ostatnio co polecam, to polecam test, zrobiłem robota sprzątającego. Super sprawa.
tam z tyłu jest robot sprzątający, ale ten, który jest na shorts, jest całkiem inny i dużo przyjemniejszy w obsłudze.
Sami zobaczycie.
Koniecznie zobaczcie.
COP. COP jest 3,5 w tej chwili. Przepływ jest 13 litrów, delta 7. Tak masz, Paweł?
Paweł, masz tak u siebie w tym? My nie mamy copa, my nie mierzymy.
Jak ty nie wiesz, ile defrostów jest. Ojca się pytam, ile defrostu mu zrobił, on mówi, że nie wie.
Bo ja mam 3 klimatyzatory w domu, ale też nie śledzimy ich, po prostu my korzystamy, a nie analizujemy.
Ja też korzystam.
A nie analizujemy te rzeczy. Ale to, powiedz mi, pompa ciepła miałaby lepszy COP niż twój klimatyzator, czy to samo by wyszło?
Nie wiem.
Jak myślisz, doświadczenia swojego?
Nie wiem, nie umiem powiedzieć, bo nie mam, żebym miał to i to, to bym w stanie porównania.
A wcześniej jak ogrzewałeś ten dom gazem, to jakie miałeś zużycia, nie wiem, metrów sześciennych, czy patrzyłeś wtedy?
Ja wiem, ile musiałem zapłacić. Rocznie wychodziło 3,5 tysiąca do zaniesienia, do wpłacenia, do przelania na konto.
Teraz płacisz 0.
A teraz jak 3 lata temu, to mogę wam udowodnić rachunkami.
Mhm.
Mogę świadków wziąć, <laughs> wejść na konto PGE i pokazać, jakie 3 lata temu zużycie było, jakie teraz. 341. <clears throat> Ojejku.
Mhm. Dobrze, czyli reasumując spotkanie dzisiejsze, jest w końcu,
Tyle tylko, że dowiedziałem się wreszcie, bo się wreszcie moja kochana firma, która jest dostawcą energii, do mnie odezwała. Bardzo mnie przepraszają. Pierwszy raz od września się odezwali.
ale dlatego, że dostali informację o wypowiedzeniu umowy.
<laughs> Nie wiem, co było przyczyną. Odezwali się. Przepraszają mnie bardzo. I jeszcze raz mnie bardzo przepraszają. Już to powtarzam trzeci raz, ale po prostu powiedzieli mi w moim zapytaniu, jaki stan mojego konta, powiedzieli mi, że na maj 31 mam 3000 ileś kilowatów energii. Dzięki serdecznie tej firmie na dzień 31 maja ja wiem wszystko. Dziś jest grudzień.
2024.
Tak. Pół roku, kurde, z wiecha.
Czyli cały sezon fotowoltaiczny letni, nie wiesz.
No nie, bo oni mówią, że nie mają z PGE Rzeszów, bo on jest dostawcą mojego zużycia prądu. I że oni nie mają danych i oni nie mogą. I biedni są.
No.
Daj im Boże do lutego, że im wytrzymał, już przejdę do PGE.
Jesteś pierwszą osobą, którą znam z Podkarpacia, która się cieszy, że będzie w PGE. Ale i dobrze.
Słuchaj, lepszy swój, tak jak to Pawlak na Sami Swoi mówił, lepszy swój wróg niż obcy.
Dobrze, czyli reasumując, od ostatniego spotkania naszego powstała twoja strona na YouTubie. Zrób to sam. Link macie teraz znowu pokazany, gdzie dokładnie i szczegółowo będziesz omawiał wszystkie swoje te pomysły, które robisz tutaj.
No może nie, po kolei wam wytłumaczę, jak co Wemos, jak teraz ostatnio pokazałem wam, jak programować Wemosa. Jak go wgrać, oprogramowanie Tasmoty. Jest już film, możecie sobie oglądnąć i próbować. Fajna rzecz. Powtarzam wam, że Wemos plus Tasmota nie musi mieć Domoticza. Ci, którzy tak myślą, są w błędzie. Bo samo to, że jest Wemos i Tasmota, już mi wystarczy do sterowania wszystkim. Ja wam pokażę na którymś filmie, gdzie ściągnąłem sobie IP poszczególnych Wemosów i mam tu w komórce i naciskam sobie na przykład któryś numer i mi się wyświetla, że zamknij roletę. I ja nie muszę wchodzić do Domoticza, żeby zamknąć roletę. Także Tasmota Wemos jest w zupełności na początek wystarczająca. Jak chcecie mieć to w jednym ręku zgromadzone i żeby to w sumie działało, wtedy polecam Tasmotę, bo jest tak jak tam na tym którymś filmie zobaczycie, tak wygląda to centrum sterowania. Dzisiaj podpiąłem na przykład pod monitoring moje pompy ciepła, pompy obiegowe do centralnego, żeby zobaczyć, ile one zużywają, bo znalazłem w internecie fajną ofertę pomp CO, gdzie są w fajnej cenie pompy można kupić, a moje pompy średnio biorą 110 watów na godzinę.
To jest dużo, myślisz?
To jest dużo, to jest bardzo dużo, gdzie te pompy Grundfosa elektroniczne potrafią wziąć 2-5 watów na godzinę.
Ale czy ta energia, którą biorą pompy, nie zamienia się w ciepło i to nie jest dodatkowe ciepło dla ogrzewania mieszkania prądem?
Też, ale to jest kwestia, wydaje mi się, budowy silnika. Tu są inne silniki, a tutaj ta energia jest tracona, oddawana do, być może i nawet do, nie mów mi, że to woda jest podgrzewana pompą.
Tak, czyli de facto dogrzewa, ta pompa dogrzewa ci dom dodatkowo.
To ja teraz wpadłem na genialny pomysł. Świeczki stawiam pod rurą z ciepłą wodą i będę podgrzewał świeczkami.
Tak.
Tylko kto je będzie zmieniał?
Może psa trzeba wyszkolić w ten sposób, żeby umiał.
Pies wystarczy, że porządki utrzymuje. <laughs> Jak któryś z was wymyśli robota sprzątającego jeszcze o pokroju jakiejś ładnej postaci, to chętnie zapraszam, odkupię, tylko jak w fajnych pieniądzach będzie. Stanie sobie w kąciku i powiem: Zuzia, zrób to, zrób tamto, a ona bez mrugnięcia okiem zrobi to.
Ale to jest, prawda, robot Tesli, Paweł, nie? Najnowszy tak działa. Tylko ubrać ją i nie jest drogi, bo 20 tysięcy dolarów będzie kosztował taki robot.
Pamiętajcie, że dziewczyny nam kazały iść myć naczynia i faceci z nudów zbudowali zmywarkę.
Kobiety kazały nam prać ręcznie w Wisłoku czy w Wiśle ciuchy i faceci wymyślili pralkę do prania ciuchów. Także tu jeszcze trochę to się to zrobi, że... Pamiętacie na Star Treku jak było, facet podszedł do ściany, mówi, że on chce co, herbatę, barszczyk, coś, a tu bzit, bzit jest już. Ja takie czekam na takie urządzenie.
No ale masz ekspres do kawy.
Dobra, i do którego mówię, a on do mnie ani razu.
Może to dobrze, by zaczął pyszczeć. <laughs> To by ci się nie podobało.
I mało tego, bez przerwy, kurde, kiedyś sobie podłączyłem, żeby kawę zrobić, to mleka nie podłączyłem, no to było pełno pary dymów. Naciskam, żeby go wyłączyć. Nic. Już myślałem, że wtyczkę z kontaktu wydrę, ale jakoś się sam wyłączył. A wystarczyło rurkę wsadzić do mleka, żeby zassało.
Dobrze, to już za dużo mówimy. Ciąg dalszy nastąpi. Oczywiście koniecznie piszcie na maila do pana Jurka wszelkie pytania. Póki chce dzielić się z nami swoją wiedzą.
No i łapki w górę oczywiście.
No ale to myślę, że wiecie o tym, że warto wejść na jego kanał i jakby sponsorować go łapkami w górę, żeby chciał tworzyć więcej i więcej i więcej i więcej. Póki jest zima na Podkarpaciu i tak naprawdę siedzimy,
To po co ty mówisz? My koło Wiednia mieszkamy.
tak, mieszkamy między <laughs> Wiedniem a
Między błotem a kowadłem.
dokładnie tak, no ale mieszkamy w fajnych czasach, żyjemy w fajnych czasach i fajne. Dobra, dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia.